Kuźwa, goni mnie Ifrit, goni mnie Ifrit.
Good luck, have fun.
No, nie bardzo. Ani good luck, ani have fun. Kolego.
To chyba właśnie good luck tak.
Fuck, gonią mnie. Wow, rozpieprzyli mnie.
Bez jaj.
No, nie żartuję.
Kurde no. Nie zdążyłem dobiec.
Nie wierzę. Ej, dobra
Dobra, ogarnięty.
Ale widok prój, stary!
miejscówka.
Ej, ich jest... Na muszce ich masz.
Moment, ciepło widzę na lewo.
Dobra miejscówa.
Ło, jak oni tam siedzą.
Ej, tu widać ich. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedmiu.
E, Krylix. Mam... Albo czekaj, e, Cookie, chodź tutaj do mnie, do
Ja.
Po co?
Ifrita. Albo Krylix, wycofaj, wycofaj, wycofaj.
Nie, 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 to, to, to jest... Nie, nie, nie dobry pomysł. O, ale będziesz w nich pruł. Tylko dobrze trafcie, proszę was.
Będę, ale... Y, Cookie, bo ja nie mam tu, nie mam tu przybliżenia.
Oni są mniej więcej koło siebie wszyscy. No.
Nie mam tu przybliżenia, ale tak jak patrzę, to jest azymut sześćdziesiąt jeden, co nie?
No. No.
Zobacz, czy tam coś jest, bo tam widziałem ciepło.
Azymut sześćdziesiąt jeden. Kompasu nie mam, więc ci nie pomogę.
Masz kompas. Na start masz.
Zawsze masz kompas.
A no dobra, sorry. Azymut sześćdziesiąt jeden, tak?
Tak. Tam jest taki wysepka lasu.
E, wiesz co? Nie wiem, nie mam...
Widzę, mam dalej.
Nic tam nie, nic tam nie widzę na razie.
Wam powiedzieć człowiek ludzie, bo ja, ja muszę powiedzieć rodzicom ten, co,
Nie ma nic tam?
No nie, nic tam nie widzę.
co, co trzeba kupić do pracy.
pięćset metrów.
Nic tam nie widzę.
Jak tu mam pięćset metrów? Ty, a mogę z- ten zerować. No dobra, gotowi?
No możesz, możesz, możesz.
Rejcie ich, tak, są koło ciebie wszyscy. Próbujcie w nich trafić.
Jak to wygląda?
Niżej, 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 niżej.
Leżą.
Niżej, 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 jeszcze, jeszcze niżej, jeszcze, jeszcze niżej.
Ty?
Dobra, chyba leżą wszyscy.
Kwartał. Kwartał.
Dobra.
Patrzę na lewo, Włodar.
<laughs> Je, chodzi jeszcze
E, e,
Nie.
jeden.
na lewo, na lewo, na lewo. Cookie, widziałeś tam?
Tak, tam ktoś chyba jest, nie?
A, jeden zabity.
Tak. E, na lewo, Krylik, na lewo jedź.
Jeden zabity, a wy tam...
Tu ktoś jest.
Tam ktoś strzela. To kto to strzela teraz? To do nas ktoś strzela, czy?
Nikt, nikt od nas.
Na lewo, na lewo, na lewo.
Ani na prawo, ja słyszę to po prawej.
To ty, Rakun, strzelasz?
Nie, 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 właśnie.
Wow, to coś do nas tutaj idzie.
Ej, ułaz! Ułaz tu jest.
Tak, jest tu u was. Tutaj w lesie mogą być.
Ktoś do nas tu strzela.
Tu w lesie mogą być Krylix.
Ej, ktoś tu blisko, koło nas słyszę.
No.
Ktoś do nas próbuje strzelać.
Mi się wydaje, że bardziej na prawo, tam gdzie słyszę pociski, jak lecą.
Ktoś próbuje nas ściągnąć.
A skąd wiecie może?
Ej, wiecie co? Na, na prawo od botów, tak jak z góry się patrzy. Wydaje mi się, że trochę na prawo od botów słyszę.
No, mi się też tam wydaje.
Tak. Tak jak jedziecie teraz, gdzieś tam.
User left your channel.
No, gdzieś tam.
Gdzieś tam.
Daleko? Od botów tam na prawo?
Ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Może być kawałek.
Nie, nie wiadomo, czy on ma tłumik, czy strzela z...
Słyszałem strzał. To wy?
Bez ten. Nie.
Nie, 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 to nie my. Wow!
Jest
Padło.
Na termo.
blisko.
Koło nas gdzieś coś padło.
Chowajcie się.
Słyszę, to przed nami gdzieś jest.
To tu, tu ten, to pociski tu koło nas padają.
Chowajcie się do auta tam.
Ja nie jestem pewien, czy tutaj gdzieś przed nami jest.
Ktoś jest słabym strzelcem.
User joined your channel.
A nie, za nami teraz, gdzieś z prawej.
Gdzieś za wami, gdzieś za wami chyba.
Przed nami, przed nami, patrz.
No.
Z lewej, klik. Tak jak patrzę. Widzisz?
A widzę, widzę. Dobra, jadę na niego. Po prawej ktoś strzela.
Lejcie go, lejcie go, lejcie go, bo naparza.
W tej choince jest, nie? On tam leży pod nią.
No.
Gdzie?
Na górze? Nie, tylko na mnie nie, nie wiedźcie.
A to wy.
Tutaj przed nami.
No.
Tak.
No i ja tu.
To ty, ale to oni. Ty, ale dopiero teraz mi pokazało wasze znaczniki, jak na was zaczęliśmy jechać.
Nie.
Kurde, no gdzie on jest?
On gdzieś po prawej strzela, kurde, zobaczymy.
Dobra, wiesz co, Krylix, wjedź na górę do nich, ja się rozglądam po prostu.
Ej, tu, bot tu jeszcze jest jeden.
Dobra, to zaraz się nim zajmiemy.
A może to ten bot strzela?
No właśnie. Bota zdejmijcie. Jeszcze chodzi, jeszcze chodzi.
Stój, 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 Krylix, no ja nie mogę tak strzelać.
A jeszcze jeden jest, jeszcze jeden bot jest, zabij.
No to nie ruszaj się.
Zabiłem.
Tak?
Tak.
A ja dostałem minus pięć punktów za to.
Dobra. Wszyscy leżą?
Chyba wszyscy.
Tak mi się wydaje.
Dobra, cisza, spokój, nie, nie słyszę już strzałów. To mógł być bot.
Dobra, to dawaj, ciastek, pakujemy się.
Uważajcie, bo tam ułaz był, nie?
Dobra.
Dawajcie tutaj tym ułazem.
Jedziemy, jedziemy.
My was osłonimy tym.
Wysiadam, typ.
Nie, Krylix, a dobra.
Dawaj go tam.
Dobra, to wy lutujcie, ja się roz rozglądam na termowizji.
Dobra.
A ile tam ten Mohawk kosztował?
No, tutaj, tutaj na góreczkę.
trzydzieści?
Mohawk? Yy, chyba. Nie wiem, coś takiego. Zresztą zobaczymy. Jak będziemy. Trzeba coś kupić, co mieliśmy. Takiego, wiesz, mocniejszego, bardziej opancerzonego. Tu można się zatrzymać. Get auto zrobić.
No to właśnie tamten z tymi, z dwoma działkami.
No, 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 dokładnie. Czekaj, sobie kalię włożę. A, zabrałem ja tą kalię? Mam. Dalmierz chyba też posiadam.
Czy ja zabrałem broń? Nie mam broni.
Nie zabrałeś, czy nie było?
Nie było.
Poważnie? A jaka to była broń? Jaką ty miałeś broń?
M K dwieście. Masz może coś przy sobie?
M K dwieście, ta, mam. Pistolet.
<laughs> Dobra, daj.
<laughs> Czekaj. E, p, p, dobra. To będziemy strzelać, zaraz ogarniemy, podjedziesz wtedy samochodem.
Ja mam jakiś dalmierz? Ile tam? Za trzysta metrów jest trzysta sześćdziesiąt. Gdzie one tam łażą?
Ja już widzę.
Widzę skrzynkę, dobra, widzę bota. Nawet nie jednego. Trzy, cztery, trzy, cztery. Dobra, trzeba zacząć na trzysta metrów ustawić. Zacząć opierniczanie ich po łbach.
Czekaj, już ci mówię, jak to będzie. To będzie mój kolego. E, nie ta strona ulicy. Niecałe trzysta metrów. O, z lewej są chyba.
O, widzę, czekaj, muszę zmienić pozycję.
Dobra, to ja z tym pistoletem muszę podejść.
Podczołgać się dasz radę. Tylko, czy to tak sens w sumie? Albo dobra. Jak pan uważasz.
Jak nie mam broni, tylko ubranie, to co mi tam szkodzi?
Czekaj, tutaj są, są, dobra. Gówniarki. Gówniarze. Jak one mnie wnerwiają, te boty, Boże, jak one dużo biegają. Zaraz palnę do któregoś, to się zatrzymają. Przestaną biegać jak te kaczki.
Ile masz amunicji?
No, trochę mam.
A boty są cztery.
Ta.
Już strzelasz?
Ta. Padł jeden.
Nie?
Drugi.
Widzę, widzę, ładnie.
Dobra. Jeszcze tam gdzieś... Wow, do ciebie.
Tak.
Czekaj, gdzie one tam są? Próbuję.
Nie żyję. Ja pierdolę, jak mi zmiażdżył.
A, widziałem to.
Tylko taki pff, kurwa dostałem w ciało. Dobra, pierdolę. Abortować się już?
Czekaj. No leżeć, suko. Leżeć.
Suka, bleć.
Leżeć, kuźwa, leżeć. Dobra, leży kolejny. Jeszcze jeden, jeszcze jeden gdzieś tutaj będzie próbował do mnie dolecieć. Gdzie jesteś? No, gdzie jesteś, kuźwa? Pokaż się. Odważny.
Widziałeś może moje ciało?
Czy widziałem twoje ciało?
Albo gdzie ja byłem?
Nie wiem, a nie możesz mi zaznaczyć na mapie?
Um, a no mogę.
A tu cię widzę, śmieciu.
No to ja byłem tu i dostałem mniej więcej stąd.
Ten bliżej ciebie to ja, nie?
Aha. Dobra. A, tu jesteś. O, wyjdź za tego krzaczka, wyjdź. Chodź, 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 chodź tu. Chodź tu do mnie. Ptaszynko. Wyjdź tam, pokaż się. No dawaj. Wychyl się. No dawaj, wychyl się, wychyl się mi tam gdzieś.
Biegnę do ciebie. pięć kilo.
A, ja jeszcze tego ostatniego tu próbuję gdzieś wyłapać. Schował mi się tak za góreczką troszeczkę gdzieś. Kuźwa, spierdzielać. Te rysunki będą mi tu jeszcze. Dodatkowo jest, tam gdzieś biega. Ile ich tam jest, kurde, jeszcze dwa? Czy on po prostu tak biega jak poparzony? Stój, żeż no. Stój. Dobra, leży. Co, jechać po ciebie? Jadę po ciebie.
Biegnę. Tam.
No ja wiem, że biegniesz, ale pierdzielę, czekaj, gdzie tu samochód my zostawiliśmy? Tu gdzieś w lesie. Pod skrzynkę nie jadę sam.